Księga Joba, rozdział siódmy.
Czy życie człowieka nie jest twardą służbą na ziemi, a jego dni nie są jak dni najemnika?
Gdy ktoś komuś służy, to nie ma zbyt wiele czasu ani okazji, żeby sprawiać sobie przyjemność. Wykonuje to, co zleci mu jego Pan i najczęściej są to polecenia, które wymagają wysiłku, a ich wykonanie powoduje cierpienie. Job wskazuje, że w gruncie rzeczy życie każdego człowieka w taki sposób wygląda.
Jak niewolnik, który pragnie cienia i jak najemnik, który czeka swej zapłaty, tak ja przez całe miesiące doznawałem niedoli, a noce męki były mi przeznaczone.
Niewolnik ma chwilę ulgi, kiedy znajdzie się w cieniu. Najemnik ma satysfakcję, jeżeli otrzyma zapłatę. Wtedy każdego dnia po zakończeniu pracy wypłacało się należność. Poza tym czas najemnika i niewolnika jest wypełniony wysiłkiem, cierpieniem. Podobnie było z Jobem. Mówi, że już przez całe miesiące doznaje tego cierpienia i nie ma żadnej ulgi.
Gdy się kładę, mówię, kiedyż nastanie dzień, abym wstał, a gdy nastanie wieczór, leżę pełen niepokoju aż do świtu.
Zwykle noc jest czasem wypoczynku, ale Job skarży się, że dla niego noc jest pełna niepokoju.
Moje ciało przyoblekło robactwo i strup ziemisty. Moja skóra pokryła się bliznami i znów ropieje.
Te wrzody, którymi został dotknięty, w dalszym ciągu mu dolegają.
Moje dni są szybsze niż tkackie czółenko i przemijają bez nadziei.
Tkackie czółenko tworzy tkaninę. Job wie, że jego dni też tworzą coś, ale nie wie, co to jest i to nie zależy od niego. Nie ma nadziei, że to, co wynika z tych dni, będzie dla niego dobre.
Pomnij, że życie moje to tchnienie. Moje oko już nigdy nie ujrzy szczęścia.
Te słowa są prawdopodobnie skierowane do Elifaza. Job chce, żeby zdał sobie sprawę, że nie ma nadziei już na to, że będzie doznawał szczęścia, które osładza zwykle człowiekowi ten czas, kiedy doznaje cierpienia, kiedy musi się wysilać i stanowi dla niego wynagrodzenie.
Już wkrótce nie ujrzy mnie oko tego, który mnie widzi. Twoje oczy zwrócą się ku mnie, ale mnie nie będzie.
Jak obłok się rozchodzi i znika, tak nie wraca ten, kto zstąpił do krainy umarłych. Nigdy już nie wróci do swego domu, a miejsce jego zamieszkania nie wie już nic o nim.
Job spodziewa się, że niedługo umrze. Wtedy jego przyjaciele nie będą go oglądać i wie, że po śmierci nigdy nie wróci do tego życia, które teraz prowadzi. Nie wróci już do swojego domu.
Dlatego też nie mogę dłużej powstrzymać ust swoich. Będę mówił w utrapieniu mojego ducha, będę narzekał w goryczy mojej duszy. Czyż jestem morzem lub potworem morskim, że straż ustawiasz dokoła mnie?
Job uważa, że Bóg go traktuje, jakby był zagrożeniem, tak jak zagrożeniem jest morze czy potwór. Tak sobie tłumaczy to, co go spotyka i jest przejęty goryczą. Ma pretensje do Boga o swój los.
Gdy pomyślę, pocieszy mnie moje łoże, ulży narzekaniu memu moje posłanie, wtedy straszysz mnie snami i trwożysz mnie widziadłami. Także wolałbym być uduszony i raczej ujrzeć śmierć niż moje boleści.
Job poprzednio wspomniał, że noce są dla niego udręką. Tutaj tłumaczy dlaczego. Kiedy zasypia, dręczą go koszmary i przypisuje je również Bogu. Wolałby już umrzeć, żeby nie przechodzić przez to, nie doświadczać tego.
Uprzykrzyło mi się życie, nie chcę żyć dłużej. Zaniechaj mnie, bo moje dni są tylko tchnieniem. Czymże jest człowiek, że go tak bardzo cenisz i że nań zwracasz uwagę, że go nawiedzasz każdego poranku i każdej chwili go doświadczasz?
Teraz Job zwraca się bez wątpienia do Boga. Prosi go, żeby dał mu spokój. Nie rozumie, dlaczego jest dla Boga tak ważny. Jest przekonany, że to cierpienie, które go dotknęło, dotknęło go dlatego, że Bóg tego chciał, ale nie rozumie, dlaczego aż tak jest doświadczany.
Kiedyż wreszcie odwrócisz wzrok ode mnie i zaniechasz mnie, abym przełknął moją ślinę?
Job ma już dość tej uwagi Boga skupionej na nim. Spodziewa się, że jeżeli Bóg przestanie się nim zajmować, to będzie mu lepiej, będzie mógł odetchnąć.
Jeśli zgrzeszyłem, to jaką szkodę ci wyrządziłem, o stróżu ludzi? Czemu mnie wziąłeś na swój cel, także sam stałem się sobie ciężarem? Czemu nie odpuszczasz mojego przestępstwa i mojej winy nie przebaczasz? Bo teraz w prochu ziemi się położę, a gdy mnie będziesz szukał, nie będzie mnie.
Job nie rozumie, dlaczego Bóg go tak traktuje. Nie spostrzega w swoim życiu grzechu, który mógłby być przyczyną takich cierpień, ale też pyta się Boga, dlaczego jego grzech, który Bóg może widzi, jest tak surowo karany. Dlaczego nie może mu po prostu przebaczyć i spodziewa się, że jeśli umrze, to po prostu przestanie istnieć i wtedy skończą się jego cierpienia i Bóg nie będzie mógł ich już na niego zsyłać.
Szukać szczęścia, szukać celu życia chciałem, gdy na drodze mej stanąłeś, Panie mój. Co się wtedy ze mną stało, nie wiedziałem. Jedno wiem, żeś Ty mnie zbawił, jam jest Twój. Chwała, cześć, chwała, cześć, Alleluja, śpiewa serce me. Chwała, cześć, chwała, cześć, Jezu, dzięki Ci, żeś zbawił mnie. Tyś okazał dla mnie miłość swoją, Panie, której głębi ja nie mogę pojąć sam. Gdyś przed radą dla mnie znosił urąganie, gdy opluto potem bito Ciebie tam. Chwała, cześć, chwała, cześć, Alleluja, śpiewa serce me. Chwała, cześć, chwała, cześć, Jezu, dzięki Ci, żeś zbawił mnie. Służyć Tobie pragnę dzisiaj całym sercem. Pragnę, Panie, zostać jednym z Twoich sług. Naucz, Panie, Twego słowa, naucz więcej, abym zawsze Twoją wolę pełnić mógł. Chwała, cześć, chwała, cześć, Alleluja, śpiewa serce me. Chwała, cześć, chwała, cześć, Jezu, dzięki Ci, żeś zbawił mnie. Chwała Tobie, Panie, żeś obiecał wrócić, aby zabrać mnie z Kościołem świętym Twym. Wtedy będę z aniołami mógł zanucić. Chwała, cześć, o Alleluja, chwała, Chwała, cześć, chwała, cześć, Alleluja, śpiewa serce me. Chwała, cześć, chwała, cześć, Jezu, dzięki Ci, żeś zbawił mnie. Chwała, cześć, chwała, cześć, Alleluja, śpiewa serce me. Chwała, cześć, chwała, cześć, Jezu, dzięki Ci, żeś zbawił mnie.